Robisz spore postępy, Kal. Dobrze, że z nami jesteś.
Ratujemy galaktykę.
Co ty nie powiesz?
To trudne zadanie.
Z kimś jeszcze tu można pogadać, tak by the way?
Na pewno podołasz?
Siema.
Poczekaj chwilę.
Cicho. Za cicho.
Co?
Nie lubisz przyrody, Greez?
Tylko za szybą. Normalnie przyroda za mną nie przepada.
To płynie z serca. <laughs>
Mam cztery ręce, ale jak widać dla większości drapieżników jestem na jeden kęs.
Wybacz, Kal. Nie przywykłam do rozgadanych kompanów.
Nie, spoko.
Ten droid to służący?
B D jeden należy do załogi, ale są tacy, którzy uważają droidy za gorsze. Od czasu Imperium jest ich więcej. Podobna sytuacja z Wookiemi na Kashyyyku. Każdy, kto bardziej różni się od człowieka, jest ich wrogiem.
Myślałam, że ich celem są Jedi.
Też. To wszystko się łączy.
Nie rozumiem tego, co mówi.
Bip, bip.
Mówi, że cieszy się, że jesteśmy razem.
O, nie wiedziałam, że znasz jego język.
Nie znam. Po prostu wiem.
Rozumiem. Też się cieszę, B D jeden.
Pora lądować, chodź tu.
No to dawaj. Tak, forteca Inkwizytorów.
Niedobrze. Mają taką obronę, że zwykłe sztuczki nic nie dadzą.
Mogę pomóc.
Co masz na myśli?
Rytuał ukryje statek. Chyba.
Rytuał.
Ona się zna na tych sprawach.
Co? Hola, hola, zaczekajcie. Co trzeba będzie zrobić?
Złożyć ofiarę.
Poświęcić. Tak, wiedziałem.
Na to jedna z twoich rąk.
Że co?
<laughs> Wiedziałem.
Nie spinaj się tak. Poczekam z przodu.
Już ją lubię. Już ją lubię. <laughs>
Siostry, matko, użyczcie mi siły. Siostry, matko, użyczcie mi siły.
Do Matrixa weszli. Ja pierdolę.
Cokolwiek robi, to działa.
Mamy jakieś szanse?
Stawiam na siebie, młody.
Powinnam powiedzieć, nie straj żarem.
Ruszajmy.
Kiedy wejdę, uruchomię ich poziom obronny. Potem unieszkodliwię czujniki, żeby modliszka mogła nas zabrać. Ty znajdziesz holokron.
Nie lepiej trzymać się razem?
Czuję przyciąganie. Stawką jest życie każdego dziecka z tej listy. Cokolwiek się stanie, cokolwiek zobaczysz, nie martw się o mnie, tylko weź go i uciekaj.
Zbliżamy się do fortecy.
Już czas.
No skoro kończymy, to coś trzeba będzie na poranną serię pierdolnąć. Co nie? Mm. Ale ona chyba nie jest dostępna na... Ona chyba nie jest dostępna na... no. Na Game Passie. Aha, ja nie mogę stąd wypłynąć, tak? Muszę gdzieś... Gdzieś mam płynąć. A chwilowo nie mam jak wypierdolić kasy. Musiałem przedwcześnie zamówić kuchenkę gazową. Uhuhu. Hello there. To nieźle.
Śluza ósma czysta. Ależ ta woda kapie. Hej, żołnierzu, jak sobie z tym radzicie? Ja bym latał do latryny co kilka minut. Hej, słyszysz mnie? Co? Nadciąga wróg! Żadnych jeńców! Zastrzelić go! Atakować! Nie potrzebuję wsparcia, żeby cię zabić. Przeklęty tchórz!
Cal, jesteś tam?
Tak. Dobrze cię słyszeć, Sir.
Dobrze jest.
Zlokalizowałam holokron. Przesyłam ci współrzędne.
O, fantastycznie. Kurwa, daleko.
Rozumiem. Wyruszamy.
To jest takie wielkie, kurwa, gdzie? Gdzie to się niby mieści, co? Gdzie to się, kurwa, niby mieści? Dobra, B D, masz tu coś do wyczarowania? Hakuj.
Drogie drzwi, oto B D jeden.
O Jezu.
Zastrzelić go! Jest ranny! Cel blokuje moje ataki. Wszyscy nie żyją. Nie podchodź! Jedi! Tak, zrozumiano. Wciąż się wyślizguje. Dopadł jednego z naszych. Uwaga! Dobij go! Nie dam ci zwyciężyć, zdrajco!
Dobra, git. Jak idzie skarbie? No, nawet elegancko. Nawet elegancko.
Zabić go! A masz! Trzymamy go! Ten jest mój! Może uciec! Blokuję atak! Nie dasz rady nam wszystkim! Wycofuję się! Nie pokonasz Imperium! Możemy go jeszcze złapać!
No, kurwa, więcej was matka nie miała.
Uchylił się! Trafił mnie! Nie dasz nam rady. Atakować! Pokonam go!
Kurwa, nie można w ogóle blokować tych uderzeń jego.
Sam dałbym mu radę. Robi za szybkie uniki! Nic z tego! Nie dasz rady nam wszystkim! Dalej, zdrajco, poddaj się!
To z takim... Z takim bossem sobie dałem radę, a z nim sobie nie mogę dać rady?
Widzę wroga! Muszę lepiej celować.
Ile ich tu kurwa jest? Dobra, kurwa.
Zostaniesz pokonany!
Dobra, mam go. Chyba wszyscy. Ja pierdolę. Tylu ludów w jednym korytarzu? No po... Ja pierdolę. Nie no, w dupie to.
Jedi!
Pierdalaj.
To chyba niedobrze. Załatwić go! Intruz! Ruszać się! Teraz! Uchylił się! Niech cię szlag! Ucieka! Długo tego nie pociągnie. Przełamać jego obronę.
No kurwa, wszyscy się tu zlecą?
Jedi to tylko zdrajcy.
Czy wy też tu macie jakiś próg, że nie możecie za mną iść, czy nie macie takiego progu? Nie, chyba macie.
Nie uciekniesz nam!
Dobra, mam cię.
To w tym miejscu Imperium stworzyło Inkwizycję. Torturowali tu Sith.
Czyli musiałem ich rozjebać.
Tu Trilla przeszła na ciemną stronę. Rozwalmy to, B D jeden.
Pożałujesz tego. Nieoczekiwany ruch. Mam cię.
Sith?
Dobra.
Oczyściłem okolice, ale Imperium mnie tu zamknęło.
Pewnie jo.
Jakieś pomysły?
Kal, poszukaj sterowni.
Na pewno to chciałbym jakieś miejsce do medytacji czy coś.
Ma pewien plan.
No kurwa, my, no, życia trochę chcę.
Chyba w jakiejś jest.
W dupę.
No dobra, ruszajmy.
Wo- wąsko strasznie było. No ale dobra.
Mm, trzeba prądu.
No trzeba prądu, no dobra, no. Dawaj mi to i do czego mam to wpiąć? Chyba tutaj. Aha. Okej, już widzę, w czym problem. Nie, nie to. O. Aha. No, no ty kurwo. Serio? No. Dobra. <clears throat>
Wow, widziałeś, B D?
Coś, coś się rozpierdoliło.
No, coś się zadziało.
<laughs>
Zobaczmy co.
Zaraz tu woda wleci czy coś.
Unieruchomiłam zewnętrzne pole siłowe fortecy. Zalej bazę i płyń do głównej warowni.
Jezu, się wystraszyłem. To ogień.
To się nazywa plan.
Spotkamy się w środku. Powodzenia.
Aha.
Przyjąłem. Chodźmy, B D.
Kurwa, ale zadyma.
Ta sekcja wygląda marnie.
Aha, bo ja tędy nie przeskoczę.
Gotowy na kąpiel? Trzymaj się!
Logiczne. Logiczne. No i dobra, let's go. Mam nadzieję, że jak wypłynę stąd i się kurwa nie utopię po drodze, to będzie jakiś ten do medytacji. No halo, otwórz to. Ja nie tędy. Tędy. Spoczko. Spoczko. Po to Discord jest. Widziałem, że miałeś coś do skanowania. Zatopiona sekcja, okej. No płyń tu. No o co ci chodzi? No. Any save'ik? Jakiś gówno droid. Serio? Tak bez save'ika? Nie no jest, dobra, git. Jest!
Blok reklamowy.
Jebnij suba. Jebnij łapkę. A odwiedzę twoją matkę.
A teraz zobaczmy, co nas czeka.
Zbliżam się.
Zbliża się przeciwnik! Za nim! Jak ty to robisz? No dobra. Do tyłu! Wystarczy jedno trafienie. Skupić się na celu.
No.
Dobra.
Przypomina mi dojo ze świątyni Jedi.
Aha.
Ale jest inne. Jakby złe.
Złe dojo. Daj, powiedz im tam coś, powiedz coś do nich. <laughs> Elo mordy. <laughs> Dobra, ale możemy to otworzyć, czy jak?
Gotowy na drogę?
No, ale coś robimy? A, dołem, tak?
Dasz radę się włamać?
Się okaże.
B D na ratunek.
Aż kurwa. Aż kurwa. O kurwa, moc się skończyła. <laughs> Moc się skończyła.
Odniosłem obrażenia. Przed nami nie ma ucieczki. Wszyscy Jedi muszą zginąć.
Mhm.
Szybki jest.
To jest chuj, przy ostatnim bossie sobie zobaczyć, jak ich strasznie nie lubię. Ciężko się ich blokuje.
Czas, żebyś dostał to, na co zasługujesz. Śmierć. Opieraj się! Atakować wroga.
O kurwa, no. Właśnie o tym mówię.
Mały, pomóż!
Imperium jest moją siłą.
Dobra, wypierdalać jeden z bańki.
Nic mnie już nie rozprasza. Nie ugnę się. Polegniesz.
No chodź. Come to papa. Dobra. Jakoś poszło.
Zostajesz w tyle!
Mam tu Jedi.
O, o kurwa.
Nie trafiłem w cel. Walić w niego!
Ja pierdolę.
Chronić mnie!
Pojebało was chyba.
Ścigam Jedi! Odsunąć się, załatwię to.
Odniesiono uszkodzenia.
Atakować go, szybko!
Dobra.
Nie jestem w stanie trafić.
No chodź.
Nikt nam nigdy nie ucieknie.
Siema. Dobra, ilu was tu jeszcze jest? No kurwa, droidy?
Dobra, brać go! Nie dajcie się trafić! Jesteśmy dość dobrzy, żeby wygrać?
Fu, kurwa.
Strzelać do niego! Potwierdzam! Popełniłeś swój ostatni błąd.
B D!
No ja pierdolę.
Atakować wroga. Ten jest szybki. Ranienie potwierdzone.
Alarm, alarm.
O kurwa.
Tylko my dwaj, Jedi. Opór jest niewskazany. Nie możesz uciekać w nieskończoność.
Idziemy, B D.
Okej. Wszystko? O Jezu. Teraz nie mam gdzie ich zrzucać. Jeszcze te skurwysyny z bazuką.
Sprytny ten Jedi. Nie w Imperium.
O Jezu, dobra. Nie mam za dużo hapsa.
Atakuję! Atakować go!
Wiedziałem. Dokładnie. <laughs> Dokładnie. O Jezu, dobra, to może trochę potrwać, kurwa. To będzie męczące. <clears throat> No ale dobra, może to jakoś uda się szybko w miarę. Ej, co tu się odjebało? Aha, super.
Niszczymy ich wszystkich.
No dobra, chyba tutaj sobie skończymy, bo ja, to mi trochę zajmie. To mi kurwa trochę zajmie.